Hej, siemanko kolanko, z tej strony Zajonc, a to jest Battlefield 3. Dzisiaj gramy technikiem w zespołowym deathmatchu na mapce Operacja Metro. Jak na razie Operacja Metro to jest moja ulubiona mapka. Na niej najwięcej gram, bo jest w miarę spoko. Teraz strzelam z AK-74U. Tak, bo U to jest dla technika, a M to jest dla medyka. Miałem sobie ten laser zdjąć. Giniesz. Fuck. Okej, wbijamy. Poradzi sobie kolega. Chciałem strzelać. Fuck, jaki might. Dobra. No i trochę tam broń nosi. Dawno z niej nie strzelałem. Cholebka. Ile on do... Cholera, no. Nie, już wkurzyłem się, wiecie. Fuck. Nie dostał. Nie walę go. Jesteśmy w Ruskach. Przegrywamy troszeczkę. Ojej, 8% HP. Musimy sobie tutaj przystanąć. Ogólnie dużo grałem medykiem ostatnio. Ale też chciałem zacząć. No, wreszcie. Które zabójstwo? Pierwsze. Drugie.
Gdzie jest ten granat? Gdzieś blisko. Ajajaj! Fuck. A do tego... Aha, 75 mu zabrałem. Nie, weźmiemy sobie... A jak 970. Aj, nie, to chciałem wziąć. Chciałem wziąć, iść wsparciem. No ale cóż. Ale tam się gdzieś pan schował, cholebka. Skampił się. Weźmiemy sobie wsparcie i RPK 74M. Ostatnio polubiłem tą bronią strzelać. Bo ogólnie wsparciem bardzo mało. Dobra, okej. Tutaj gdzieś będą. Zrobimy im surprise. Kurczę! A 1% HP mu został. Naprawdę. Wy mnie chyba w dupę robicie. Na serio, 1% HP. Ja cię co ja wziąłem? Cholera. Snajperka. No to właśnie. Dobra, dostał. Oj, oj. Oj, oj. Ach, pięknie. Headshot. No, wiedziałem. To chciałem. Ciekawe, czy mi się uda dorzucić. Nie, nie uda mi się. Raczej w ten sposób ich nie zabijemy. Więc damy im spokój. Tym razem uda im się przetrwać, fuck. Kurde, jak on z tą pompą mnie wkurza. Wkurzyłem się. Idę za spasa. Bo mnie naprawdę, naprawdę wkurzył. Myśli, że ma pompę, to jest fajny. Kurde mol! Nie, wiecie, jednak weźmiemy to.
O, może coś powiem do rzeczy dotyczących serii na moim kanale. Flatouta prawdopodobnie już nie będzie. Dlaczego? Ponieważ jak coś tu wybuchło. O, ktoś tu plecy narobił. No fuck! Ponieważ jak ja mam odpalić tą grę, to po prostu najzwyklej w świecie nie chce mi się. Lasera? Nie chcę laseru. Okej, za chwilę koniec, jeszcze dwa zabójstwa. I chyba się będziemy już żegnać. Patrz, teraz chyba. No dobra. <clears throat> Nie wiem, czy sobie zagrać jeszcze jedną mapkę. Ta chyba krótko trwała. Ile to w ogóle trwała ta mapka? Pomiń. Pomiń. Dobra. To jak na odcinek pierwszy, to może na tyle. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. Cześć i pa. No siemanko, na koniec filmu chciałbym dodać coś jeszcze. Chciałbym dodać o tych seriach na moim kanale, ponieważ nie wysłowiłem się tak w miarę zrozumiale w filmiku, gdzie strzelam, gdzie gram Battlefielda, więc robię to teraz. Prawdopodobnie Flatouta już na moim kanale nie będzie. Dlaczego? Ponieważ jak mam odpalać tą grę, to jak najzwykle w świecie mi się nie chce. Mi się wydaje, że mi się już ta gra po prostu znudziła. Ale serii nie zawieszam, tylko może być dłuższa przerwa od niej. Po prostu musi mi znowu przyjść chęć, żeby w nią zagrać. Kolejną rzeczą jest to, jaka seria będzie. Więc tak. Za niedługo prawdopodobnie będę mieć Minecrafta Premium. Więc sądzę, że z tej gry będą jakieś filmiki, ale jak już mówiłem w którymś z odcinków z Flatouta, chyba bonusowym, że to nie będzie taka seria, że teraz ścinamy drewno, teraz budujemy dom, tylko escape'y, no i może jakieś survival games. Przepraszam. Survival games. I jeszcze jakiej serii nie będzie?
Muszę jeszcze zmienić na moim kanale, bo tam napisałem, że będzie... Planuję zrobić Lego Star Wars. Więc dzisiaj sobie zainstalowałem tą grę, ale ona coś jakoś mi tak nie działa, ponieważ kiedy uruchamiam ją, to wyskakuje mi jakiś error, który uniemożliwia zagranie w tą grę. Więc Lego Star Wars nie będzie, ale no, Lego Star Wars nie będzie. Dzisiaj z informacji w moim kanale usunę tą grę i te, które zostaną, to prawdopodobnie będą Call of Duty Modern Warfare 2. Też bym raczej się szybko nie spodziewał, bo najzwyklej w świecie mi się nie chce pobierać tego ze Steama, ponieważ to troszeczkę zajmuje, a ja mam internet, powiedzmy, nie najlepszy. Okej, to by było na tyle w tym poodcinkowych informacjach. No, to ja się z wami jeszcze raz żegnam. Pamiętajcie, jeżeli się podoba, to nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, zalajkować, skomentować tego filmu. No, a to cześć. Pa, pa.